Witajcie w kolejnym vlogu. Bardzo, bardzo mi jest miło, że odebraliście tak pozytywnie tego mojego pierwszego vloga. Powiem szczerze, że stresowałam się trochę. W tym tygodniu postanowiłam, że będzie vlog właśnie tygodniowy. Jestem akurat w moich rodzinnych stronach, a w nasze rodzinne strony wracamy tak regularnie, bo mieszkają tutaj nasze rodziny i też wiecie, mamy jakieś takie swoje obowiązki. No ale dzisiaj jest poniedziałek i wracamy do Rzeszowa. Postanowiłam, że zrobię dla Was vloga tygodniowego, także zapraszam Was do oglądania. I ja mam taki fart, że się rozchorowałam. Widzicie, jak ja wyglądam? Minęło kilka dni od tej mezoterapii. Czekajcie, na mezoterapii byłam w środę, a mamy dzisiaj poniedziałek, także tak wygląda moja buźka. Powiem Wam, że no gdyby nie te wory pod oczami i kilka takich jakichś siniaczków, to naprawdę byłoby spoko. No ale rozchorowałam się i aktualnie jestem w moim ulubionym parku. To jest jedno z moich ulubionych miejsc na świecie. Serio, to wygląda teraz zupełnie inaczej niż jak byłam dzieckiem. Jest tutaj dużo mniej drzew, ale mimo wszystko jest taka ścieżka, którą ja bardzo dobrze wspominam i czasami sobie tutaj przychodzę. Ja właśnie jestem na spacerze z moim pieskiem, którego możecie tam zobaczyć w tle. A jest godzina przed 8 rano jakoś i przyjechałam tutaj do mojego taty tak dosyć wcześnie rano. Zazwyczaj nie budzę go w takich godzinach, ale złożyłam wniosek o ten dowód, o wydanie tego dowodu w sposób elektroniczny, a okazało się, że i tak muszę jechać do urzędu gminy, żeby złożyć jakiś tam podpis. Także stwierdziłam, że rozdzielimy się z moim chłopakiem, bo on miał jakieś sprawy urzędowe do załatwienia w Sanoku, a ja tutaj, no i stwierdziliśmy, że on załatwi <laughs> w tym samym czasie sprawę tam, a ja tutaj wraca po mnie i jedziemy do Rzeszowa. No a przy okazji ja właśnie mam czas, żeby wyjść z moim pieskiem, no i muszę jeszcze przy okazji iść do apteki po coś na zatoki. To przywitaj się! Co to za piesek ładny? To się wita. Także przywitanie z moim ukochanym pieskiem macie już ze sobą. To jest normalnie takie moje dziecko. On już będzie miał 6 lat. 5, 6 lat chyba będzie miał w sierpniu, także no już teoretycznie nie jest maluchem, ale powiem Wam, że on ma taką energię, jakby był jeszcze szczeniakiem. Także uwielbiam z nim chodzić na spacerki, bo jest tak bardzo energiczny. Zresztą pokażę Wam zaraz, jak on skacze wysoko. Ja oczywiście jestem oversize'owo. <laughs> Chodź, no dobra, chodź, tu pójdziemy. Jesteśmy teraz w mojej rodzinnej kuchni. Ja już powiem Wam, byłam w aptece, mam tutaj kilka tabletek, jest jakiś katar zatokin, bo ja oczywiście jak jestem chora, to wszystko mi siada po prostu tutaj. Także zdążyłam być już w aptece i pojechałam sobie do właśnie urzędu, żeby no, sfinalizować sprawę z tym dowodem, ale oczywiście nie udało się tego zrobić. Pani, która tam siedziała, stwierdziła, że zdjęcie, które przesłałam właśnie przez ten ePUAP, niestety nie nadaje się, a to było zdjęcie w pełnej rozdzielczości prosto od fotografa, który też mi przesłał swoją drogą na maila. W każdym razie jak poszłam tam, no to niestety nie udało się, bo niby jest pikseloza, a pani nie będzie pobierać zdjęcia z internetu, bo musi przerzucić na pendrive'a, bo musi coś, to ja muszę jechać jeszcze raz, także Oh my god. Co, będę musiała jechać jeszcze do tego urzędu, bo muszę to załatwić, a ja mam do Rzeszowa 80 km, także chciałabym mieć to już po prostu za sobą. Swoją drogą, patrzcie, tak wyglądają moje pazury. Idę w środę, będę robić sobie takie z magnesem, takie serduszka, mam nadzieję, że to wyjdzie, a jak nie, to jakiś pyłek.
Zabieramy aparat, nie lubię być fotografowany, się tremuje, prawda? Uśmiechnij się! <laughs> Jaki super piesek! To taki ma, do mamci przyszedł, tak? Kto jest grzecznym pieskiem? Jesteś grzeczny?
No i my jesteśmy już w drodze do Rzeszowa. Udało się w końcu ogarnąć ten dowód. Byliśmy właśnie w tam urzędzie gminy, żebym złożyła te dokumenty. I co? Pojechaliśmy jeszcze do domu, bo zapomnieliśmy kluczy. Także widzicie, ja jestem mega roboczo. <laughs> Przyjadę do domu do Rzeszowa i będę się ogarniać, będę się malować, nie wiem, może zrobię jakiegoś live'a i będę leciała nagrać filmik do Rossmanna. Także no, my jedziemy. Widać piękne widoki tutaj naszej wsi. Nie wiem, w jakiej miejscowości jesteśmy. No, w każdym razie będę miała Wam fajne rzeczy do pokazania w tym tygodniu, bo zamówiłam lampę. Wzięłam też z domu rodzinnego jedną lampę, bo ja tych lamp mam całkiem dużo, a tak zdałam sobie sprawę z tego, że prawie z nich nie korzystam, <laughs> bo było mi najwygodniej korzystać tylko z dwóch czy trzech, a mam tych lamp w domu z 5. <laughs> Także wzięłam sobie jeszcze jedną, zamówiłam taką jedną z Newella, także będziemy robić sobie unboxing. No i wczoraj zrobiłam zamówienie na Sephorze, także wszystko, myślę Wam zrobię taki jeden unboxing i będziemy sobie nagrywać, albo ja Wam będę nagrywać, co w danym sklepie kupiłam i Wam to wszystko pokażę.
Jest we wtorek, jestem właśnie przed live'em, postanowiłam, że pomaluję się z Wami na TikToku, zanim wyjdę z domu, więc stwierdziłam, że chwilę coś tutaj do tego vloga do Was pogadam. I dzisiaj będzie w sumie fajny dzień, może też Was zabiorę, bo będę kręcić współpracę w Rossmannie, także będę miała do nakręcenia tam dwa filmiki i muszę wybrać się właśnie do galerii, ale powiem Wam, że miałam to zrobić wczoraj, tylko rozchorowałam się wczoraj, mnie rozłożyło totalnie. Nafaszerowałam się tabletkami i mam nadzieję, że do czasu, kiedy będę musiała nagrać ten filmik, to będzie mnie trzymać. To jest taka właśnie praca, gdzie są plusy i minusy, bo jest bardzo dużo plusów pracy jako influencerka, ale z minusów to jest właśnie też to, że macie czasami określony taki deadline, którego nie da się w żaden sposób przeskoczyć, bo na przykład jest jakaś kampania promocyjna i Wy musicie nagrać pod to materiał, żeby mógł być on promowany. I no widzicie, miałam to zrobić przed weekendem, a rozchorowałam się, więc już mam 4 dni opóźnienia, a ja też nie lubię oddawać materiałów na ostatnią chwilę, bo wiecie, zawsze tam może coś być do poprawienia, wiecie, zależy kto też to ocenia. Będę leciała właśnie nagrać ten filmik, bo też chciałabym mieć to po prostu z głowy, nie lubię zalegać z czymś, no ale tak jak mówiłam, jest to praca, gdzie czasami, wiecie, jest to minusem, bo no nie da się przeskoczyć żadnego z tych terminów i musicie oddać to w czasie. Także no ja mimo swojej choroby lecę właśnie nagrywać ten filmik. Ale żeby nie było, są też plusy i właśnie dostałam paczkę PR z perfumą nową od Yves Saint Laurent, Black Opium Glitter i tak wygląda właśnie ta buteleczka. Jest to 50.
Piękne opakowanie, no opakowanie tekturowe <laughs> też wygląda bosko, także no, są plusy i są minusy. Dostałam ostatnio dużo kosmetyków takich PR-owych do przetestowania właśnie z tej marki, między innymi ten róż, może dzisiaj go sobie też użyjemy, zobaczymy, czy moja twarz przyjmie, <laughs> zobaczymy, no ale ostatnio otrzymałam właśnie ten róż od YSL w kolorze 42 i tak wygląda, używam go bardzo. No i ja teraz już jestem prawie w skończonym makijażu, więc stwierdziłam, że na rzęsy wrócę sobie do Was i zaraz będę się ogarniać. Nie wiem jeszcze, jaki outfit wybiorę, ale testowałam właśnie sobie dzisiaj ten puder z Lami i powiem Wam, że no wygląda spoko. Zobaczymy, jak będzie mi się nosił, bo ładnie tutaj to wszystko rozjaśnił. Nie wiem, czy nie zrobi się ciacho później, także na pewno dam Wam znać. Tak jeszcze co do tego pudru, to zauważyłam, że on wygląda u mnie trochę sucho pod oczami. Zaraz Was do siebie przybliżę i sami sobie to ocenicie, ale no ja mam nawilżoną skórę pod oczami, mimo że jestem chora, to i tak widzę, że z bliska robi się trochę taka rodzyna, <laughs> ale no wiecie, musielibyście patrzeć na to tak z bliska jak ja, żeby to zobaczyć. Z daleka myślę, że nie będzie to aż tak widoczne, ale jeżeli ktoś z Was ma taką bardziej suchą skórę, to może to być odczuwalne.
A ja wracam właśnie z Rossmanna, byłam nakręcić ten filmik, który miałam dzisiaj w planach. Powiem Wam, że magia makijażu jest niesamowita. Kto by pomyślał, że dzisiaj rano leżałam z gorączką. Także ja wracam już, idę jeszcze do Millennium, zahaczę sobie o Action, bo muszę coś stamtąd zabrać i będę wracała do domu. Przyszła mi dzisiaj ta lampa, o której Wam mówiłam, że ją będę zamawiać. Zrobię Wam unboxing, tylko nie wiem, czy to połączyć też z takim haulem zakupowym z Sephory, <laughs> czy nie. Zobaczymy, kiedy mi przyjdzie to zamówienie, bo chciałabym, wiecie, to nagrać tak na raz. W ogóle ja mam tak wrażliwe oczy, patrzcie, już się spłakałam po prostu. Wracam, zmywam to z siebie i będę leżeć i odpoczywać, no i montować ten filmik, bo muszę to właśnie wysłać, bo do jutra mam deadline.
Idę do TK Maxu i zobaczcie, znalazłam tutaj takie pomadki satynowe z Jimmy Choo i patrzyłam sobie na stronie właśnie, jakie to są kolory i no niestety żaden z nich mnie nie zainteresował.
Dobra, nie wytrzymałam. Robimy sobie unboxing mojej nowej lampy z Newella. Zamówiłam też statyw, była mega promocja, bo wykorzystałam kod Kamili Patyny. Rabatowało mi 60 zł. Jezu, słyszycie, jak mi kości strzelają? Naprawdę muszę się wyleczyć, ale nakręciłam dwa filmiki dzisiaj, z czego jeden musiałam potem edytować, bo okazało się, że ten produkt, który pokazałam, zmienił opakowanie, a ja miałam wcześniejszą wersję. Także <laughs> jeden filmik był zrobiony na marne. No, ale wysłałam, zobaczymy, czy będzie akceptacja, bo jak nie, no to będę musiała go poprawić. Pakowujemy sobie to.
Aha. Pewnie Was wyciszę. Ała! Będzie leciała krew na bank. Wzięłam sobie, wiecie co, taką podstawową, bo była jeszcze XL i chyba L, ale stwierdziłam, że nie potrzebuję aż tak dużej, więc no zobaczmy sobie, jak to będzie świecić. Ona ma dawać takie ultra miękkie światło. Ja zazwyczaj używam takich bardzo ostrych lamp, dlatego stwierdziłam, że przyda mi się fajna odmiana. O, nice, jest w takim pokrowcu. Fajnie, fajnie. Jest ta, ale kurczę, mała jest. Jejku, faktycznie mogłam wziąć trochę tą większą. No, zobaczymy, jak będzie działać, ale myślałam, że będzie trochę większa. Jak Wam pokażę w zestawieniu, jak to wygląda z moją dłonią. No, mogłam wziąć L-kę mimo wszystko, bo nie wiem, czy to będzie dawało takie, wiecie, ładne światło, jakbym chciała. W zestawie mamy ładowarkę i taki pilot do sterowania tej lampy. Co nie zniechęcam się, bo moje lampy, które mają taką, wiecie, dużą moc, one też są małe, a dają tyle światła, także może akurat ta też będzie fajna.
I tak to wygląda, już ją zamontowałam. Tutaj macie pokazany cały panel, tutaj jest miejsce też na takie akumulatory, jeśli bym nie chciała go ładować, wiecie, takim zasilaczem stacjonarnym. No i wszystko zrobiłam w aplikacji w telefonie, także ustawiłam sobie tutaj, wiecie, jakąś taką moc, żeby sprawdzić, jak to będzie świecić. No ale powiem Wam, że no właśnie niepotrzebnie się na początek zniechęciłam, że ona jest taka mała, bo widać, że daje dużo światła.
Jak ja wyglądam w tym oświetleniu, no jest ono teraz za ostre i za mocne, ale chciałam sprawdzić jej możliwości. No jak widzicie, mój makijaż już jest znoszony też. Hejka, ja jestem w trakcie robienia tutorialu makijażowego. W ogóle spójrzcie, jaką mam fryzurę. Nie obchodzi mnie, jak to wygląda z tyłu, ale jestem w szoku, bo sama sobie to <laughs> zrobiłam. I robię dzisiaj make-up taki tutorialowy, jedna strona ciepła, druga chłodna. Niedługo, myślę, będziecie mogli to zobaczyć w sieci. No, ale powiem Wam, że dzisiaj jestem po prostu tak obstawiona lampami. Jak skończę nagrywać, to zrobię Wam, jaki tutaj jest backstage, bo no ja normalnie nie mogę się stąd <laughs> ruszyć. Pokażę Wam z backstage'u, jak to moje stanowisko <laughs> wyglądało. Trzy lampy tutaj, jedna pod spodem i jedna taka z frontu. Powiem Wam, że siedziałam, nie wiem, chyba z 4 godziny, żeby to nagrać. Także lecę tutaj posprzątać i zaraz Wam nagram unboxing, bo przyszła mi paczka z Sephory. Powiem Wam, że dosyć szybko wyzdrowiałam, bo męczyło mnie tylko 4 dni. Jak na mnie to jest naprawdę <laughs> dobry czas. Które to od razu Wam powiem, co ile kosztowało. I tutaj mam takie rzeczy, które biorę dla siebie. Mam inozytol i ashwagandę. Ashwaganda to jest ta mocniejsza. Powiem Wam, że zauważyłam różnicę po takiej półtorej, dwóch miesiącach od jej stosowania. Lepiej się wysypiałam, mniej tak, wiecie, nerwowo reagowałam na jakieś sytuacje stresowe. Znowu wróciłam. A inozytol, on wspiera taką, wiecie, gospodarkę hormonalną, wpływa też na Na funkcjonowanie prawidłowego układu nerwowego, także to biorę dla siebie. Kupiłam akurat na promocji w sklepie stacjonarnym, to jest wcierka do włosów, wzmocnienie i regeneracja. Słyszałam dobrą opinię, także nie wiem, dlaczego była przeceniona, nie było <laughs> nic napisane tam, ale no przetestuję sobie to. Tutaj mamy bazę z Golden Rose, taka baza rozświetlająca, to jest jedna z moich ulubionych baz, ona kosztowała 40 zł, pięknie się na skórze rozkłada, wyglądają na niej takie cięższe podkłady bardzo dobrze. To jest moje trzecie opakowanie, polecajka po prostu. To dostałam w gratisie, to jest jakiś taki płyn micelarny. Puder z Astry, to jest moje czwarte opakowanie, odcień 02, wygląda po prostu bajecznie, nie bójcie się tego koloru, bo wydaje się tu być ciemny, ale jak go nałożycie tak delikatnie, to skóra wygląda po nim po prostu tak gładko, sprawdzi się do cery dojrzałej. I czy do czegoś bym go mogła porównać? Sama nie wiem. Kosztował 21 zł. Tutaj mam konturówki w takich kolorkach. One były po 14 i 15. Sprawdzimy sobie je na ustach. Ten bardzo mi się podoba, już widzę. Wzięłam sobie też dwa korektory. Tutaj jest L'Oreal 327 i to jest korektor, który ja już używałam, ale pierwszy raz będę go miała w takim opakowaniu, więc zobaczymy, czy tylko opakowanie się zmieniło. A tutaj wzięłam sobie Multitasker, też był w jakiejś promocji. Kępki z Ibry. One były przecenione dlatego, że nie było opakowania tutaj pełnego. Patrzcie, jaka była kwota, więc myślę, że przecież i tak chodzi tylko o rzęsy. Także zarobiłam i z polecenia, już używałam tą mgiełkę, ale sobie o niej przypomniałam, bo polecała ją Zuzia Zadworna, także dzięki, bo to jest bardzo fajny produkt. Czegoś ciekawszego, już sama czekam na odpakowanie tego wszystkiego, bo mamy tutaj zamówienie z Sephory i patrzyłam już na to, mam tutaj korektor z Too Faced, który już używałam, ale wzięłam go w odcieniu Słon, pomyliło mi się, bo miałam chyba wziąć Snow i on jest troszeczkę taki ciemny, ale myślę, że jak go z czymś rozmieszam albo będę stosować jako baza pod cienie, to będzie spoko. No ale kurczę, no pomyliłam się. Tutaj nie wygląda tak ciemno, a jak się go wyjmie, no to niestety już ten kolor jest taki, widzicie, troszeczkę ciemny i tonik z Lancome to jest ten tonik taki, który ma być komfortowy. Nie używałam go, wzięłam na przetestowanie mniejszą wersję, kosztował 135 zł, więc no mam nadzieję, że się sprawdzi. Nie chciałam od razu brać 400, bo nie wiedziałam, czy będzie ok, ale widziałam dużo poleceń. Nie wiem, czy to jest właściwie ten, bo ta 400 ma trochę inne opakowanie, no ale może się różni tylko opakowanie, nie wiem, dajcie znać. Wypełnienie mgiełki od Charlotte, wzięłam sobie tą w większej pojemności. Glass w odcieniu Whale i od razu sobie zobaczcie, jaką on ma tutaj taką, wiecie, konsystencję, strukturę. Wzięłam go tak dużo, żeby było widać, ale daje piękny taki satynowy blask, więc myślę, że przy cerach suchych czy właśnie dojrzałych będzie mega wyglądał na skórze.
Zresztą też to opakowanie takie jest spoko, bo jak widzicie tutaj ta dziurka wchodzi do tego <laughs> pojemnika, także myślę, że nie będzie się tutaj nic wysypywało. Wzięłam sobie też niacynamid z The Ordinary. Ostatnio używałam takiego z L'Oreala i on nie robił nic, a pamiętam, że używałam tego i dobrze wspominam, także to wzięłam dla siebie, żeby zniwelować sobie bardziej widoczność porów. No i coś, na co czekałam najbardziej, mówiąc szczerze, z całego tego zamówienia, bo zamówiłam nowy puder od Mario, bronzer i pędzel. Z pędzlem jestem ciekawa najbardziej, bo on kosztował 165 zł. Zaraz Wam pokażę pędzelek z Shein, który mam, który niby dziewczyny polecały jako zamiennik. No, czy to jest warte 165 zł? Ocenimy sobie zaraz. Zaraz jak zaraz, no jak będę się następnym razem malować, ale możecie zobaczyć, jakie jest zestawienie. Tutaj jest właśnie ten Shein, a tu jest Mario. Pokażę Wam teraz w taki sposób. No ten z Shein jest troszeczkę większy, mam wrażenie. Czy jakość w włosiu będzie zauważalna? Czekajcie, zaraz Wam powiem. No Mario jest troszeczkę zdecydowanie bardziej miękki. To włosie z Shein jest spoko, ale no Mario jest jednak taki bardziej milusi. No sprawdzę go, przetestuję, zobaczymy. No powiem Wam, że tych zamówiłam na Sheinie dosyć sporo, bo i tak często ich używam. No i oczywiście jak chcę nagrać coś fajnego, to kończy mi się pamięć w telefonie. No ale wracając, jeżeli chodzi o bronzer, to jest w odcieniu light medium, a puder jest w odcieniu 2. Będę robić porównanie z Hudą Beauty. Jestem mega ciekawa tego bronzera, dlatego to Wam nagram już w innym filmie. No ale tak kończąc, no to jestem ciekawa, jak będzie <laughs> wypadało to porównanie.
Witam Was w czwartek, jestem w trakcie przerwy, <laughs> jem kabanosa, mam tutaj kawę, kończę właściwie zdjęcia do kolejnego tutorialu, także zaraz kończę. Zastanawiam się, czy nie kręcić jeszcze jednego, bo miałam iść na paznokcie, ale zepsuła się frezarka, także moja wizyta została przeniesiona na jutro, więc mam, że tak powiem, zaplanowany wolny wieczór, <laughs> jakkolwiek to brzmi, więc nie wiem, czy nie przełożyć po prostu swoich planów z dnia jutrzejszego i nie zrobić drugiego tutorialu, ale no nie wiem, jak moje oczy zareagują, także jak będę to zmywać, to dopiero się dowiem. A mój chłopak leży w tle, bo się rozchorował. On zaraził wcześniej mnie, teraz ja zaraziłam jego, więc chyba jesteśmy kwita.
No i ja skończyłam przed chwilą właśnie make-up, już drugi. Idę właśnie do Lidla, także zabieram Was ze sobą, zobaczymy sobie, jakie będą spojrzenia innych <laughs> ludzi, bo mówiąc szczerze, nie chce mi się tego zmywać, a muszę iść do sklepu po zakupy. Nagrałam dzisiaj dwa tutoriale i powiem Wam, że jestem mega padnięta, bolą mnie ręce, <laughs> naprawdę bolą mnie palce od klikania.
No i wyszłam sobie do Lidla, byłam przy okazji w koszu, <laughs> a właściwie wyrzucić karton po pizzy do kosza, bo dzisiaj nie było czasu po prostu na nic i musieliśmy zamówić pizzę, a mój chłopak się rozchorował. Nie wiem, czy Wam pokazywałam, jak wygląda, zaraziłam go, <laughs> więc oboje nic nie gotowaliśmy dzisiaj, także była pizza. No to dobra, fajnie, że mam tą aplikację, bo korzystamy z Trello i robimy sobie listy zakupów.
A a propos tej listy, to spoko, bo przynajmniej możemy sobie chodzić na te zakupy i możemy mieć, wiecie, taką listę zsynchronizowaną, więc nie musimy dzwonić i się pytać, co trzeba kupić. Ale ciężko mi będzie chodzić, nagrywać i jeszcze szukać na telefonie, także no, sorry, ale pa.
Cześć moi drodzy, witajcie w sobotę. My jemy właśnie śniadanie, dzisiaj odpoczywamy, nie robimy dzisiaj nic. Ten tydzień był dla mnie bardzo ciężki, bo miałam dużo, wiecie, takiej roboty przy komputerze, przy telefonie, więc stwierdziłam, że sobota jest totalny chill. Jak widzicie, jestem w takim stroju domowym, czyli jak jedziecie do rodziców, to jest miks ubrań, w których się nie chodzi nigdy <laughs> i potem wyglądacie, jak wyglądacie, że wszystko z innej parafii. No ale nie o tym. Co ostatnio nagrywałam, jak byłam w sklepie, a wczoraj też był mega intensywny dzień i zapomniałam nagrać, bo wczoraj miałam modelkę na makijażu. Już tutorial śmiga na TikToku. Modelką była Gabrysia, ma piękne rude włosy, także jeżeli nie widzieliście tutorialu, to Was tam zapraszam. A wiecie, co jest najbardziej deficytowym towarem w Rzeszowie? Tadadadam, rolki do kas fiskalnych. Serio, wczoraj byliśmy w galerii Grafice, w Millennium, nawet pojechaliśmy do Krasnego, do Auchan, żeby kupić rolki do terminala i nie było. Serio, nie było, muszę zamówić to przez Allegro, ale jestem w ciężkim szoku, że czegoś takiego nie mogliśmy znaleźć. Także wczorajszy dzień był intensywny pod tym względem, a jeszcze byłam na paznokciach i pokażę Wam, co tutaj mam. To jest takie kocie oko w serduszko, ale wiecie co, chyba pójdę to zmienić. Powiedziałam już właśnie mojej Joli, że potrzebuję <laughs> zdjąć ten lakier, bo się w nim nie czuję, bo jak wyginam tak palce, patrzcie, dłoń mam dopiero tak, no to wtedy widać te serduszka, a jak mam, wiecie, tak normalnie, no to wygląda to po prostu tak plamiście i ja przez 4 tygodnie nie dam rady z tym wytrzymać, także napisałam już do Joli, że no trzeba będzie zmienić. Ja jestem tą jedną nieznośną klientką, <laughs> która jak się rozmyśli, no to wtedy trzeba kombinować. No ale dobra, jest sobota, my zaraz wychodzimy na spacerek z pieskiem, ja będę eksportować vloga, zjem śniadanie i będziecie mogli sobie zobaczyć, jak wyglądał mój tydzień. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu.